Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku z F T B Skies dwa. Tak nazywa się nasza paczuszka, więc lecimy na niej dalej. Ostatnio otworzyliśmy kobla, który trochę nam ułatwi dalszą e, sprawę z pozyskiwaniem surowców, ale też pytałam was się odnośnie tego, ile właśnie, co zrobić, którą zakładkę sobie wybrać, bo tutaj mamy zakładkę odnośnie em, naszego Create'a. Tutaj mamy odnośnie łowienia, a tutaj mamy odnośnie pozyskiwania e, rud właśnie z kryształów, czyli z takowych o takich o kryształów. I właśnie chyba do tego będę dążyć, czyli właśnie te kryształy, bo z tego, co sobie analizowałam, pograłam też trochę osobno na takiej, jak to nazwać, nie na paczce, tylko na tej samej paczce, tylko na innym save'ie. I okazało się, że jednak te kryształy to chyba jest najlepsza forma, bo tam akurat wybrałam sobie Create'a, ale ja w Create'cie nie jestem dobra, więc to też trzeba mieć na uwadze. Dobra, ale zróbmy sobie ten e, Andesite ama, amalag, al, Amalgam Block. Strasznie trudna nazwa. Tylko że do zrobienia tego bloku będę potrzebowała drippera i andezytu. A andezyt pozyskujemy chyba z wody. Tam mieliśmy coś takiego. Mamy speeda chyba od jakiejś wróżki. Proszę bardzo, mamy andezyt i teraz przerabiając go za pomocą K i drippera, który oczywiście już zdążyłam schować, niestety, a będzie mi aktualnie bardzo przydatny, to właśnie jesteśmy w stanie zrobić ten nasz surowiec, więc wpakujmy tutaj trochę bucketów wody, chyba, no właśnie, trzy tysiące to jest max. I mam tutaj e, właśnie nasz... Czekajcie chwilę, wezmę sobie tylko tak. Mamy nasz e, andezyt blok i teraz mogę go zniszczyć i tak jak widzicie pozyskuję andezyt alloy, a andezyt alloy to jest po prostu rzecz potrzebna do Create'a. Tak, bardzo potrzebna rzecz, bo w sumie z tego wszystko się tworzy i to jest taka podstawa właśnie jeśli chodzi o nasz Create, ale Create'em pobawimy się zdecydowanie później. Na razie przerobię może te szesnaście bloków, które mam w swoim ekwipunku i zaraz po prostu do Was wrócę, jak już to zrobię, no bo warto będzie mieć na zaś właśnie tych andezyt alloyów troszkę.
Oho, dobra, zrespiła się wróżka, która chce T N T, ale ja ewidentnie nie mogę jej dać T N T, bo nie mam takowego T N T w swoich zbiorach. A, i jeszcze a propos monet, jesteśmy w stanie zrobić coś takiego, że wykliknąć sobie te monetki i tak jak widzicie, w moim ekwipunku nad głową są tutaj pieniążki, no i można je sobie wypłacać właśnie za pomocą tych przycisków, tak jak zresztą możecie to zaobserwować, więc w ten sposób to działa. Tak jak widzicie, zostało mi jeszcze pięć alojów do przerobienia, ale nie wiem, czy w sumie to zrobimy razem. Może w międzyczasie po prostu będę tutaj przelatywać, choć chciałabym mieć to już z głowy, więc może dajcie mi jeszcze po prostu chwilkę. Och, dobra, został mi już ostatni, ale ten ewidentnie długo się przerabiał, tak jak widzicie, zresztą zastała nas noc, a przecież mieliśmy iść oświetlić ten dach. Przy okazji jeszcze, w międzyczasie nie wiem, czy to pokazywałam wam na zeszłym odcinku, czy jednak nie, znalazłam, e, tą wielką pochodnię, czyli właśnie tego naszego megatorcza, który właśnie tyle kosztuje i on właśnie tutaj neguje respawn potworów, ale, y, no właśnie, my możemy przejść się na tamten dach, bo już nie ma tam creepera, przynajmniej póki co. I możemy włączyć sobie F siedem zaraz, tylko potrzebuję jakiś blok, na którym stabilniej będę stała. I jak włączymy sobie F siedem, to w tym momencie widzimy, gdzie jest możliwość zrespawnienia się potworów i jest ona po tej stronie i po tej stronie. Więc wystarczy teraz tylko oświetlić tutaj, e, właśnie tą przestrzeń i mogę złazić na dół, bo no nie chcę, żeby tutaj na tym domku się coś respiło. Tutaj jak obejdziemy sobie w koło, to chyba nic takowego się nie dzieje, ale chyba jeszcze tam gdzieś się potrafi zrespić potworek, więc zaraz przebiegniemy się po mapie. Przy okazji wezmę sobie tego aloja, odbiorę, ale z tego co widziałam, o właśnie, gdzieś tutaj jeszcze jest coś takiego, gdzie może się zrespić potwór. No i jeszcze przebiegniemy się w kółko. Czy gdzieś tu ewidentnie jest jeszcze takie miejsce? Ale na to wygląda, że chyba nie. Tutaj ewidentnie nie, bo tutaj rosną te roślinki, które nam oświetlają teren. Tutaj też nie. Więc wszystko na to wygląda, jest już oświetlone, przez co nie będę musiała się martwić o noc. Więc bierzemy nasz ostatni blok andezytu i lecimy do przerabiania dalej. Właśnie, chciałam zrobić ten alloy, bo chcę zrobić to, żeby odblokować sobie nasz tutaj quest. Nie potrzebuję go odblokowywać jakoś za specjalnie, bo to nie jest coś, co nie może poczekać. W sensie inaczej. I tak nie będę wybierać tej drogi, więc nie mam potrzeby odblokowywania tamtego questa. Ale po prostu e, już żeby był taki pełny wybór, to wolę wam pokazać, jak to właśnie w pełni wygląda. Czekajcie, bo mamy tą siatkę, a ja zapomniałam ewidentnie, jak się ją robi. Potrzebuję przecież patyków.
Dobra, czyli wezmę sobie, zrobię tak. Robimy siatkę. Tą siatkę przekraftowujemy sobie na siatkę z e, chyba właśnie Create'a. No i mamy jeszcze sifter. Sifter to jest sprzęt, który właśnie też może nam przesiewać surowce. I teraz jak zrobić właśnie ten nasz blok, czyli Andesite Casing. Potrzebujemy przy okazji drewno i właśnie Andesite Alloy i siekierę, ale widzę, że siekiery chyba nie mam w moim ekwipunku, więc zróbmy sobie siekierę, bo to ewidentnie będzie mi potrzebne. Potrzebuję jedno drewienko i teraz tak, stawiamy to na ziemi, musimy niestety to okorować, a potem kliknąć andezytem i tak oto właśnie mamy nasz blok potrzebny mi do skraftowania siftera. Potrzebujemy jeszcze koło zębate, koło zębate potrzebuje od nas jeszcze drewna, a w sumie to deski. Więc to przeróbmy. Ja jeszcze wezmę trochę drewna, bo widzę, że tutaj ewidentnie będę potrzebowała jakieś rzeczy. A, i będę potrzebowała... Cobble nie może być. Może być andezyt, może być granit, wszystko inne, ale nie cobble. A jak na złość mam tylko cobble. Więc czas się przejść tutaj, przerobimy sobie to i po prostu będziemy mieli do tworzenia właśnie takich surowców. Tylko gdzie to ten? Gdzie to trzeba było? Craftingu, po prostu. Dobra, i mamy właśnie nasz sifter. Ten sifter jesteśmy w stanie właśnie połączyć z naszym przesiewaniem i stworzyć tam pełną taką energię. No, ogólnie jakby może się jeszcze dzisiaj tym pobawimy, zobaczymy zresztą, jak nam czasowo to wyjdzie, ale w każdym bądź razie mamy odblokowane te trzy zakładki. Ja z tych trzech zakładek oczywiście wybiorę kryształową i zanim odbiorę sobie tylko wszystkie questy, to ja sobie pochowam tutaj rzeczy, bo tak jak widzicie, mam ich całkiem sporo w ekwipunku, a nie wszystkie będą mi tutaj potrzebne, wręcz większość nie będzie, więc wolę zostawić je tutaj. I teraz mogę sobie odebrać tego naszego questa, znaczy odbiorę w sumie wszystko po prostu z zakładki. Tam też wyszły itemy z Create'a, bo, no bo mieliśmy tego questa zaliczonego, ale to nic, yy, najważniejsze są te dwie rzeczy. I teraz tak, ja nie do końca wiem, jak to działa. Wiem, że ten kilof to jest kilof, który odpowiada za, za lepsze generowanie rud. Ale żeby to miało jakikolwiek sens, to ja chyba muszę zrobić coś takiego.
Albo na odwrót. Ach, ja nie mam pojęcia, jak działa ten generator, więc proszę y, mnie tutaj nie negować, ale tak, chyba on już działa. Dobra, musiałam jeszcze na chwilę przerwać. Aha. Trzeba jeszcze wyłączyć tą opcję, żeby nie wyłączało mi tych podpowiedzi na górze. Ale dobra, to chyba już działa, tak mi się przynajmniej wydaje. I do tego trzeba podpiąć właśnie te nasze budding ory. Ale jak ja zniszczę to, to właśnie chyba to wszystko się rozpadnie. Dokładnie tak się stało. Wszystko się rozpadło, to znaczy, że musimy stworzyć sobie takie budding, a w sumie to Void Crystal Catalysty na nowo. I właśnie będę chciała ich zrobić tyle, ile tutaj jest ścian, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. Zrobimy ich pięć, bo mam na pewno pięć tego, dokładnie tak. Mamy pięć tego i potrzebuję jeszcze tylko pięć kobla. Mamy jeden kobl, więc dobierzmy sobie kolejne pięć. I mamy nasze Void Crystal Catalysty i z nich właśnie mogę zrobić sobie różne rudy za pomocą różnych barwników. No i przede wszystkim zrobimy sobie oczywiście iron, tylko e, postawimy to tutaj i na razie w ogóle zobaczymy, czy to działa, bo ewidentnie będę chciała to zrobić tutaj, tylko hmm, nie mam pojęcia, czy to będzie wpływać na to. Czy to przyspiesza? Chyba tak, bo tutaj już urósł, urósł kryształ, więc raczej to działa. Wszystko funkcjonuje jak należy, pomimo tego, że tutaj jest storage zero energii, a to... No, nie wiem, na jakiej zasadzie działa, ale chyba działa. No, a jeśli nie działa, to możecie napisać w komentarzu, to najwyżej to poprawimy. Choć rośnie na tyle szybko, że jestem w stanie powiedzieć, że jednak raczej działa. Dobra, obłóżmy to w takim razie ze wsz- z każdej strony, ze wszystkich stron, to chciałam powiedzieć. I zobaczmy, jakie surowce możemy w sumie z tego zrobić, bo gdzieś tutaj będziemy mieli, o właśnie, tutaj mamy tą zakładkę First Materials i tutaj mamy właśnie te budding ory. W pierwszej kolejności raczej będę chciała zrobić węgiel, e, będę chciała zrobić gold i redstone, to na pewno. I może z takich dostępnych dla nas aktualnie... Ach, powiem wam, że to jest akurat ciężkie do wybrania, bo tutaj te, które, <laughs> na których najbardziej by mi zależało, to jeszcze dostępne dla nas nie są. Bo żeby zrobić na przykład zinc, będziemy potrzebowali... Aha, no właśnie, zinc ora, ale to... O właśnie, tak jak widzicie, to też trzeba będzie zrobić w taki sposób, czyli trzeba będzie odblokować nasz piec, żeby potem go przerobić. Więc może wezmę sobie lapis, bo w sumie copper, albo może copper.
Dobra, zróbmy w sumie koper. Co nam szkodzi zresztą? Nie jest to nic ważnego, jak będę chciała zrobić inny, to sobie zrobię inny przecież. Tutaj są jakieś kwiatki, ale ja potrzebuję ewidentnie czerwonego, więc miło by było, gdyby takowy się znalazł. O, mamy czerwony, dobra. Super, mamy parę kwiatków, oczywiście większość z nich jest absolutnie niepotrzebna, ale ym, no niech już będą. Ja w sumie mogę sobie te takie żywnościowe, bo widzę, że tutaj trochę tych rzeczy mamy, takich żywnościowo naturalnych. Chciałam schować do innej skrzynki, ale widzę, że nie mam innej skrzynki, więc zróbmy skrzynkę. Postawmy ją sobie na górę. Chyba pojedyncza na chwilę obecną starczy, nie mamy tego aż tak dużo. No i oczywiście będę mogła sobie przerobić teraz te rzeczy, bo potrzebuję na pewno... A właśnie, na redstone potrzebuję chyba czerwonego barwnika, dokładnie tak. Więc y, będę potrzebowała raczej jeszcze jedną y, rzecz. Pytanie, czy to się będzie zazębiać? Czy tutaj będzie w stanie wyrosnąć jeszcze jeden redstone? Bo może ja źle to położyłam, może powinnam to położyć inaczej, ale w ogóle dostaliśmy też kilof, który jest zdecydowanie lepszą opcją na zbieranie tego, bo dostajemy dużo więcej szarców. Tak jak widzicie, z całego tego kryształu dostałam aż czterdzieści szarców, to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo w sumie, jak na, yy, no na wszystko w sumie, co możemy pozyskać. Dobra, co jeszcze będę potrzebowała? Czarny. Jak zrobić czarny? Czarny z tych i gdzieś je miałam, bo przed chwilą je dosłownie widziałam. Dobra, mamy. Coś się zespawnowało, wróżka się zespawnowała, ale... Ach, gdzie? To ciężko będzie stwierdzić akurat, więc może nie będę za nią ganiać. Mamy czarny barwnik, więc stworzę węgiel w takim razie. Mogę oczywiście tutaj za pomocą tyldy zbierać te kryształy. Tutaj trzeba będzie ewidentnie coś, coś jeszcze zrobić, żeby to jakoś lepiej funkcjonowało, ale na razie no funkcjonuje tak, jak zresztą widzicie. Nie jest źle, ale najlepiej też nie. No i te kryształy tutaj są. Mamy przy okazji piasek, ale nie wiem, po co mi ten piasek akurat, to już zrobiliśmy. I co tam jeszcze? A, złoto. Złoto to żółty barwnik. Czy mam coś żółtego? Ech, nic chyba żółtego nie mam, ale ta Blue Orchid to może będzie nasz niebieski barwnik, choć no właśnie, no raczej będzie to light blue, czyli niepotrzebny mi aktualnie barwnik. Ciekawe jestem, czy jestem w stanie zrobić, bo tutaj na pewno mamy to, ale te to chyba nie są żółte.
Te są szare, ale ten jest niebieski. Okej, czyli mamy tutaj kwiatek. W ogóle nie wiem, co to jest, ale, ale to pomijmy ten fakt. W ogóle, no te kryształy, tak jak widzę, nie, nie zazębiają się, czyli tak jak możecie zaobserwować, jeśli tutaj nie wyrósł, to nie wyrośnie na sobie jakby, nie wyrosną obok siebie. O, tak to można nazwać, więc przydałoby się to jakoś zmienić, ale do tego chyba też przydałoby się mieć ewidentnie może jakiś kilof z Silk Touchem, żeby łatwiej to jakoś tutaj pozyskiwać, łatwiej było się tym jakoś zajmować. O, kryształ urósł. E, dobra, więc tak jak widzicie, tych surowców jest całkiem sporo, ale no właśnie, brakuje mi żółtego, a jak mogę pozyskać żółty barwnik? W sensie pewnie z żółtego kwiatka, <laughs> dokładnie tak. Któż by się spodziewał, że żółty kwiatek to może być ta opcja, ale tutaj w ogóle ten kwiatek powoduje, że dostajemy dużo więcej barwnika. To dosyć ciekawe, ale czy ja będę w stanie wyhodować ten żółty kwiatek? Tak jak widzicie, słabo to idzie. Czerwony mamy. O, jakiś inny się wylosował. Ale żółtego jak nie było, tak nie ma. No i nie mamy. Tyle kwiatków zebrałam, ale żółtego jak nie było, tak nie ma. Niestety tutaj mamy jakiś kwiatek, o właśnie ten. Może z tego jestem w stanie, aha, pozyskać glowstone, ale a, nie do tej skrzynki wrzuciłam też przy okazji. Widzę, że teraz pomieszały mi się tutaj esencje z nasionami. Dobra, tutaj wszystko trzeba odłożyć. Tutaj mamy jeszcze sałatki do jedzenia, więc o tym trzeba pamiętać. I coś jeszcze mamy do jedzenia? Jabłka na pewno tutaj mamy do jedzenia. Ech, a reszta to raczej do jedzenia nie jest. No i ten gold. Jak ja mam pozyskać żółty barwnik? Dobra, a jak ja jestem w stanie pozyskać bone meal? Bo na pewno to robiliśmy, ale już zdążyłam zapomnieć. E, z różnych kości. A, z kompostera. Okej, dobra, czyli to jest plan na e, pozyskanie właśnie naszego bone meala, wrzucenie tutaj po prostu do kompostera rzeczy i przerobienie ich na bone meal, ale to zaraz y, się tym zajmę, choć dorobię sobie chociaż tą jedną sztukę, bo chciałam jeszcze z wami zrobić automatyzację naszego jara. A do automatyzacji naszego jara, no właśnie, potrzebuję redstone, ale redstone już będę miała, no bo przecież mamy to. O, i przy okazji Możemy zrobić coś takiego, ale nie wiem, co z tego można zrobić. To jest chyba tylko kwestia dekoracyjna. Ale po przepaleniu tego będziemy mieli oczywiście redstone i z tego redstone'a będziemy mogli zacząć działać dalej, więc ja sobie wrzucę tutaj może z dwa węgielki, wrzucę tutaj również nasz redstone Geode Shard i niech on się przepala. Na razie na redstone, a ja sobie poklikam tutaj przy okazji na właśnie naszą e, mączkę kostną. Dobra, mam pięć mączki kostnej, ale czy ja będę w stanie zrobić to, co chcę? W ogóle tutaj powinnam zrobić jakiś taki, hmm, taką zagrodę, ale jak to zrobić najlepiej, tego nie wiem. Czy ja mam jakiś chisel? Nie mam chisla, a czy jesteśmy w stanie wykonać jakikolwiek chisel? Chisel jesteśmy w stanie chyba z irona i jednego patyczka, więc ja sobie to wykonam, bo wtedy w tym chislu jesteśmy w stanie przerobić sobie nasz cobblestone na jakiś ładniejszy, na jakąś ładniejszą formę. I tak jak widzicie, tych form tutaj jest bardzo, bardzo dużo, ale ja pójdę w taką klasyczną, czyli po prostu w kostkę i będę chciała wyznaczyć tutaj jakikolwiek teren, żeby mi się po prostu ten dirt nie zmieniał, bo jak on ma dostęp do, no wiecie, tego, tego fejkowego dirtu, to tak czy siak się przerabia, więc trzeba tutaj zrobić po prostu zagrodę dla naszego cobblestone'a, a w sumie to nie cobblestone'a, tylko dla naszego dirta, tak, dla naszego dirta, żeby właśnie on się nie przerabiał, więc tutaj pociągniemy dwa, cztery, pięć, dwa, cztery, pięć i zrobimy sobie takie po prostu kółeczko, w którym on będzie mógł się już na spokojnie przerobić i nie będzie tutaj problemu. Akurat wyszło tak, że mamy idealnie na drogę prawie. Tutaj akurat jest mech. I jeszcze dorabiam tutaj. Mamy jeden róg, jeden róg i jeszcze tutaj. No i będziemy to wszystko zamykać, przez co będę miała... O Jezus, ja nie chciałam! Ała! Nie, nie bij mnie! Dlaczego mnie bijesz? Jak się ciebie pozbyć? Aha. No to ten. Umarło mi się. Czy on nadal będzie mnie bił? Nie, chyba już skończył swoją e, jatkę. Nie wiem, dlaczego mnie uderzył. W sensie, ja go nie uderzyłam specjalnie, przypadkowo go uderzyłam w momencie, kiedy wykopywałam tutaj cobblestone'a, ale nie sądziłam, e, znaczy cobblestone'a, dirta, ale nie sądziłam, że on też mnie uderzy. A tutaj, proszę bardzo, ewidentnie chciał się na, na mnie zamachnąć. No trudno się mówi, czasem tak bywa. Wykopmy sobie całego dirta z tyldą tym razem, więc mamy już w sumie nie pierwszą śmierć, bo pierwsza śmierć to już była, ale e, mamy kolejną śmierć tym razem z ręki e, Piromancera, więc e, to dosyć ciekawe. Dobra, powiększę tu ten obszar właśnie pod nasze kwiatki. Gdybym chciała jeszcze jakieś barwniki zdobywać, to chociaż będę miała pewność, że mogę to tutaj zrobić. Pytanie, czy tutaj się udało? Tak, tutaj wkleiłam ten dirt. No i dobra, w międzyczasie jak to będzie sobie rosnąć, to my właśnie się zajmiemy tą automatyzacją naszego jara. I teraz tak, to mamy. Potrzebuję jeszcze hopper. Do hoppera potrzebuję oczywiście deski, redstone i cobblestone i sztabki żelaza. To też będzie mi potrzebne, więc ten redstone, tak jak zresztą widzicie, mamy już tutaj. I jeszcze cobblestone potrzebuję, no i mamy raczej wszystko na przerobienie pistona i na przerobienie jeszcze droppera. Proszę bardzo, to mamy w gotowości. No i potrzebuję jeszcze sześć sztabek, jeśli chodzi o cast iron ingoty, ale je jesteśmy w stanie zrobić, no na przykład w Blasting Furnace, ale to trochę marnotrawstwo surowców na, na ten czas, więc zrobimy sobie po prostu je w ognisku z ironowych sztabek. Będziemy musieli na to trochę poczekać, bo będę potrzebowała takich sztuk aż sześć. Tutaj widzę, coś się zablokowało, ale to na spokojnie się tutaj przerobi. Ja w międzyczasie wrzucę sobie jeszcze węgiel i przy okazji jeszcze stak drewna do przerobienia, żeby ten węgiel ciągle gdzieś mieć w zanadrzu. No i tutaj widzicie, dziesięć sekund potrzebujemy. Zaraz to zdejmiemy i będę kładła kolejną porcję takowych sztabek. Dobra, zebrałam właśnie ostatnie sztabki, więc jesteśmy w stanie już przekraftować nasz automatyczny jar. No i na jakiej zasadzie to działa? Będziemy potrzebowali jeszcze jakiekolwiek rurki. Pytanie, czy tutaj w ogóle mamy coś odnośnie rurek powiedziane, czy to jest taki... Aha, takie widzimisię, jakich rurek w sumie użyjemy tutaj. Tutaj mamy różne w ogóle informacje. Tutaj mamy na przykład informacje odnośnie właśnie naszych skilli pod, pod K, czyli właśnie te takie umiejętności, które mamy na przykład właśnie na atletyczność, czy na miecz, czy właśnie różne takie rzeczy. Mamy tutaj First Material Guide, czyli takie przeprowadzenie po pierwszych materiałach. Mamy Autohammer, który pewnie będziemy chcieli zrobić.
W tym przypadku ironowy to jest chyba pierwszy hammer dokładnie, który możemy zrobić. Późniejsze będą inne. I chciałam jeszcze zrobić może właśnie nasz augment. I tutaj mogę zrobić w ogóle właśnie blasting upgrade, tylko do tego też będę potrzebowała blasting furnace, ale też możemy właśnie... No tak się zastanawiam, co w sumie można by było, ale chyba ten blast to by był najlepszy akurat upgrade na chwilę obecną, więc może go po prostu zróbmy. A nie wiem, jest jakieś ostrzeżenie, ja się tych o- ostrzeżeń boję i mamy kozę, która na dodatek mnie bije. I jeszcze da mi iron. Boże święty, ja... Ta paczka jest potworna, po prostu. Ona jest po prostu potworna, jakby nie ma tutaj nic do powiedzenia. Ta paczka pod względem respienia się różnych potworków jest po prostu potworna. Dobra, mogę tutaj e, posiać może żółty kwiatek? O, mamy! Mamy żółty kwiatek, więc będziemy mieli golda. Któż by się spodziewał, że w końcu tego golda się doczekam. No ale dobra, mamy żółty kwiatek, tak jak zresztą widać. Mogę właśnie za pomocą tego kwiatka, co ciekawe, zrobić yy, nie tak, tylko tak. I ja przerobię to pomimo wszystko, bo yy, no żółtym barwnikiem, tak jak widzicie, mamy chyba jakiś mały problem. Dobra, czego będzie mi najmniej potrzeba? Raczej najmniej potrzeba będzie mi tego i tego, bo tych będzie bardzo dużo surowców. I zrobię sobie tak i tak. I chciałabym, żeby tam właśnie zaczął się gold produkować. O, dobra, tutaj się zaczął produkować. Tutaj jeszcze bym chciała, żeby się gold produkował właśnie, a nie te surowce. A tutaj, żeby się produkował właśnie lapis, ale widzę, że nie idzie tego zrobić, bo irona będę potrzebowała dużo, ale tego lapisu no też bym chciała mieć trochę. I z tej strony akurat będzie najlepiej. Jeszcze tutaj by fajnie by było, gdyby był gold właśnie. Czy urośnie tutaj gold? Zobaczmy. Tak, urósł, dobra. Więc mamy sprawę załatwioną, jeśli chodzi o gold yy, i jeśli chodzi o inne surowce, to na spokojnie będą sobie tutaj rosły, więc to jest super rozwiązanie. Mam nadzieję, że tutaj nic się yy, nie przyblokowała akurat. No i tak to wygląda pod względem naszych surowców. Tak jak widzicie, zbieramy ich bardzo dużo. Ja będę potrzebowała przerobić sobie gold, no bo na dalszy hammer albo inne takie rzeczy właśnie będę go potrzebowała. Więc yy, niech on się tam przerabia, ja w międzyczasie też będę dorzucać drewno, żeby tworzyć tutaj węgiel. W ogóle będę chciała zrobić też drugi piec, ale na razie na dzień dzisiejszy to będzie na tyle.
Więc ja się tutaj z wami pożegnam. Przy okazji przypominam wam o zostawieniu łapeczek w górę i komentarzy pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Byłoby mi z tego powodu bardzo miło. No i cóż, dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!